Doktor Janusz Kochanowski, Rzecznik Praw Obywatelskich, jest gościem poranka w TVN 24. Witam, panie doktorze. Wczoraj prasa się rozpisywała o tych mailach pracowniczych. Pan się wstawiał za prawami pracowników, żeby do maili nie zaglądał szef, ale ja nie o tym chciałem dzisiaj z panem rozmawiać, bo co prawda o tym było wczoraj głośno, ale głośno w ostatnich dniach i tygodniach jest o służbie zdrowia i o zamieszaniu, jakie tam panuje. No i to pytanie, czy Rzecznik Praw Obywatelskich o prawa pacjentów nie powinien zapytać, no bo oni mają prawo do niepokoju.
No tak, ale ja to robię już od początku mojej kadencji. Przypominam sobie, że było pierwsze takie głośne posiedzenie w czerwcu 2006 roku, kiedy pan minister Religa występował ze swoim pozytywnym programem. Wtedy ja udzieliłem mu poparcia nawet w ten sposób, że występowałem na forum Sejmu, co raczej rzadko jest stosowane. Ale później przy moim biurze powstał zespół ekspertów, który cały czas pracuje nad pozytywnym programem reform, a więc nie tylko upominania się wtedy, kiedy zostają naruszone prawa konkretnego pacjenta, albo kiedy się pali, tak jak teraz, bo pali się, przepraszam bardzo, ale już permanentnie. Tylko powstaje pytanie, w którym miejscu i kiedy ten pożar wybuchnie. Otóż przy moim biurze, jak powiedziałem, istnieje zespół ekspertów, który przygotował pozytywny program reform o wiele dalej idący niż program zarówno poprzedniego ministra, jak i obecnego.
A ktoś zagląda do tego programu? Pani minister Ewa Kopacz jest zainteresowana?
Zwróciłem się do pani minister z prośbą, aby zechciała przyjąć naszych ekspertów chyba 26 listopada, abyśmy mogli przedstawić ten program, ale na jednej z debat publicznych, bo w zeszłym roku, to już jest zeszły rok, zorganizowałem 3 publiczne debaty w moim biurze podczas tego słynnego strajku pielęgniarek, a potem we wrześniu. Na jednej z tych debat widziałem na własne oczy ówczesną poseł, a obecną minister.
Jeszcze nie minister. No właśnie, jak została ministrem, to macie jakiś kontakt? Skoro...
No właśnie, chyba jest zbyt zajęta bieżącymi sprawami, ale pozytywnym z mojego punktu widzenia punktem jest to, że wiceministrem jest jeden z uczestników naszych debat, który był także zwolennikiem naszego programu, a więc próbuję również i z nim obecnie nawiązać kontakt.
Czy Rzecznik Praw Obywatelskich uważa, że te prawa pacjentów teraz w polskich szpitalach chociażby są zagrożone?
No wie pan, służba zdrowia jest chyba w permanentnym kryzysie, rozpadzie, a więc jeśli pan, nie daj Boże, zachoruje, no to chciałbym zobaczyć, jak pan będzie swoje prawa egzekwował z moją czy bez mojej pomocy.
Zagrożone.
Służba zdrowia,
A mi jakby pan mógł pomóc? Nie wybieram się na chorobowe, ale gdybym rzeczywiście miał problem z dostaniem od służby zdrowia, tej służby właśnie i zdrowia, to w jaki sposób Rzecznik Praw Obywatelskich mógłby mi w tym pomóc?
obawiam się, że bardzo w nieznacznym stopniu. Dlatego, że no w końcu jest od tego cały system służby zdrowia. Natomiast przewidując to, że ja nie będę mógł w takich przypadkach zrobić zbyt wiele, dlatego występuję z postulatami systemowej reformy służby zdrowia, której niektóre punkty zresztą pani minister Kopacz podziela, jak na przykład alternatywny czy konkurencyjny ubezpieczyciel, żeby nie było monopolu jednego płatnika w postaci Narodowego Funduszu Służby, Narodowego Funduszu Zdrowia. Otóż to wymaga wreszcie daleko posuniętej systemowej zmiany, aby za rok nie było tego samego, albo jeszcze gorzej.
Kiedy rzucamy hasło zamieszanie w służbie zdrowia, to oczywiście głównie myślimy o pacjentach, bo ta perspektywa nam, potencjalnym pacjentom, jest bliższa, ale przecież w tym jednak konflikcie, który obserwujemy, bo negocjacje często nie kończą się pozytywnie, to także stroną są lekarze, oni też są obywatelami, to Rzecznik Praw Obywatelskich, oni o swoje prawa się przecież, swoich praw się domagają, tych unijnych. To Rzecznik Praw Obywatelskich jest tutaj bardziej po ich stronie, czy po stronie pacjentów?
Nie ma takiego wyboru. To są dwie strony tego samego układu, ale w końcu to wszystko ma służyć pacjentom. Lepsze uposażenie, czy godziwe uposażenie, czy sprawiedliwe uposażenie lekarzy i pacjentek temu właśnie ma służyć, a nie tylko ich zadowolenie.
Jak pan słyszy twarde słowa premiera Tuska, że lekarze tego mniej interesują, bo to jest jakaś grupa zawodowa, dla niego najważniejsi są ludzie, społeczeństwo, obywatele, ci pacjenci. To pan jest bliższy premierowi?
Nie, ja bym nie powiedział, że to jest w ten sposób należy stawiać problem. Aby pacjenci otrzymywali właściwą opiekę lekarską i pielęgniarską, pielęgniarze i lekarze muszą mieć dobrze zorganizowaną pracę i w tym być godziwie wynagradzani. Co to znaczy? To zależy także od standardu kraju i jego możliwości. Ale jak powiedziałem to już dwa razy i powtórzę raz jeszcze, wszystko zależy od daleko posuniętych zmian systemowych, nad którymi u mnie pracuje się od przeszło półtora roku i ja z nimi dobijam się do kolejnych decydentów.
Ci decydenci mówią także, chociaż potem się wycofują z tych słów, jak minister Ewa Kopacz, o refundacji kosztów zapłodnienia in vitro. Czy Rzecznik Praw Obywatelskich w tej debacie, która no, zaczęła się, ona trwa i trwać pewnie będzie, na temat zapłodnienia in vitro, włączył się w tę debatę Kościół, co oczywiste. Po jakiej stronie jest także rząd, a Rzecznik Praw Obywatelskich jest pośrodku?
Nie, rzecznik Zrobi to, co chyba powinien zrobić, a mianowicie wystąpi dzisiaj, bo już prosiłem o przygotowanie odpowiedniego wystąpienia do marszałka Sejmu i pana premiera o podjęcie kroków celem ratyfikacji konwencji bioetycznej z 1997 roku bodajże, co powinno być już zrobione dawno i dotychczas nie zostało zrobione.
Ten wniosek trafił do Sejmu?
To znaczy dzisiaj zostanie wysłany.
A co z tymi, którzy mieliby z tej metody sztucznego zapłodnienia in vitro skorzystać? Jeżeli słyszy pan głos Kościoła, który mówi stanowcze nie, co pewnie nie dziwi, bo Kościół stoi z kolei na straży pewnych innych praw, ale kiedy z kolei słyszy pan także rząd, który nie może się zdecydować co do właśnie refundacji kosztów poniesionych na tę metodę, to jak znowu Rzecznik Praw Obywatelskich co o tym myśli?
Kościół mówi to, co do niego należy i trudno, żeby nie zabrał głosu w tej tak ważnej dyskusji wtedy, kiedy została wywołana, zresztą nie przez Kościół. Natomiast do rządu należy postanowienie, czy ma odpowiednie środki w zestawieniu z innymi potrzebami w zakresie służby zdrowia, aby na tę metodę przeznaczyć je również. To jest kwestia całościowa.
Wysyła pan pismo do marszałka Sejmu, to co pana niepokoi w tym statusie prawnym, jaki mamy w tej chwili, w tym stanie prawnym związanym z in vitro najbardziej?
No właśnie to, że właściwie w Polsce, jak słusznie na to zwraca uwagę profesor Safjan, który świetnie się na tym zna, wszystkie te kwestie leżą odłogiem. Nie zostały one właściwie prawnie uregulowane. Nie wiadomo, co zrobić z tym zarodkiem, nie wiadomo, kto jest ojcem, jakie ma z tego powodu obowiązki. Ratyfikowanie konwencji z 1997 roku powinno być pierwszym, ale nie ostatnim krokiem. Od dawna nosiłem się z zamiarem zorganizowania konferencji bioetycznej, która by poruszała te problemy, ale jakoś to zostało przesunięte na dalszy plan, bo inne były bardziej palące problemy. No ale stoimy przed tym zagadnieniem, aby pewne kwestie, które gdzie indziej, jak powiedziałem, już są wyjaśnione, w polskim prawodawstwie ciągle leżą odłogiem.
No i chyba to trafi na podatny grunt, bo Ewa Kopacz także mówi, że jest za podpisaniem, podobnie jak inni politycy w Sejmie, więc chyba będzie sukces.
Niewielki.
Panie doktorze, swego czasu no, zasłynął pan na takiej konferencji prasowej dotyczącej naszych żołnierzy w Afganistanie. Pan wnioskował o to, żeby oni wrócili na święta do domów z tego aresztu. Nie udało się. Pan jakoś monitoruje to, co się z nimi dzieje i to, co się dzieje z tym śledztwem?
<clears throat> Nie, ja nie wnioskowałem. Tu pan przecenia moją Dobroć, jeśli chodzi o powrót.
Apel był.
Tak, w tym zakresie nie apelowałem. Ja zwracałem się tylko do Naczelnej Prokuratury Wojskowej i do żandarmerii o wyjaśnienie trybu, w jaki zostali zatrzymani, bo to budziło nas wszystkich uzasadniony niepokój. I wyjaśnienie to otrzymałem i uznałem je za zadowalające. Natomiast oczywiście zadeklarowałem, że będę monitorował postępowanie w tej sprawie, w szczególności przed sądem, z chwilą, kiedy wpłynie akt oskarżenia.
Przepraszał pan wtedy naród afgański. Nie myślał pan sobie wtedy, że za późno może i może niepotrzebnie, bo te przeprosiny już tak naprawdę tam na miejscu wtedy zostały przecież przekazane.
Nie wiem, o jakich przeprosinach ja składałem wyrazy ubolewania i przeproszenia jako organ państwowy, jako organ konstytucyjny, w sytuacji, w której wydawało mi się, że może jest za wcześnie, aby uczynił to premier czy prezydent, z uwagi na to, że nie wszystkie okoliczności zostały wyjaśnione, ale znowu oczekiwanie na prawomocny wyrok w sprawie, który zapadnie za pół roku, rok czy dłużej, też było nieuzasadnione. Niedawno miałem okazję gościć przedstawiciela delegacji, przewodniczącego delegacji afgańskiej, który wizytował mój urząd w celu zapoznania się z naszą działalnością i on przyjął z wielkim zadowoleniem to oświadczenie, które zresztą w wersji angielskiej zostało przekazane do Afganistanu za jego pośrednictwem.
Panie doktorze, zaczęliśmy od służby zdrowia, to może tą służbą zdrowia skończmy być może krzepiącą informacją dla tych pacjentów, którzy jednak jakiś problem z wyegzekwowaniem od służby zdrowia właśnie jej powinności mogliby mieć, będą mogli zwracać się do pana z prośbą o wstawiennictwo, jeżeli takie problemy nastąpią.
My, jak ja powiedziałem, stawiamy się we wszystkich sprawach, które otrzymujemy, niezależnie od tego, czy sądzimy, że nasze działanie jest skuteczne, czy mniej skuteczne. Natomiast mnie się wydaje, że już nie możemy bez przerwy ciągle mówić o konkretnych sprawach i gasić pożary mniejsze lub większe, które gdzieś tam wybuchają. Jak jechałem do pana, to słyszałem, jak w jednym szpitalu już ten pożar ugaszono, w innym on się dopiero roznieca i tak dalej, i tak dalej. Nie. Stoimy wreszcie przed problemem radykalnej reformy służby zdrowia i mam nadzieję, że pani minister Kopacz przypomni sobie swoją obecność na jednej z publicznych debat w Urzędzie Rzecznika i być może zaprosi grono moich ekspertów do współpracy.
Janusz Kochanowski, Rzecznik Praw Obywatelskich, czeka w takim razie na zaproszenie. Pan doktor był gościem poranka w TVN24, a my już niebawem na antenie TVN24 mówić będziemy o służbie zdrowia i przeniesiemy się do Łodzi.